Pierwsze sygnały dotyczące spółki Bumech pojawiły się już na początku września. Wówczas podczas opracowania 100 sekund, kiedy to pojawił się potężny, jak na tamten okres, wolumeny i okazałe wybicie, sytuacja techniczna zachęcała do kontynuacji wzrostów. Kolejny atak popytu, zatrzymanie. Wówczas w połowie września, także na opracowaniu 100 sekund, omówiona została sytuacja techniczna, w ramach której byki wciąż miały przewagę, co zostało wykorzystane w kolejnych dniach. Wybicie, kontynuacja wzrostów i efektywne, bardzo silne wzrosty aż do dzisiaj, kiedy to pojawiła się czerwień. Należy zwrócić uwagę na fakt, że w średnim czy też w długim terminie wyrysowana została wcześniej odwrócona formacja głowy z ramionami. Klasyczna, podręcznikowa struktura zapowiadająca zwyżkę do pewnego poziomu. Stosując akademickie podejście, geometrię rynku, wyznaczając potencjalny zasięg wzrostów po wyłamaniu linii ograniczającej tą formację, zasięg wzrostów praktycznie został już w całości wykonany. To może sugerować, że potencjał do dalszej zwyżki jest ograniczony, czy też wykorzystany całkowicie. Dlatego też z punktu widzenia analizy technicznej, biorąc pod uwagę sytuację opisywaną miesiąc wcześniej, obecny optymistyczny outlook powinien z punktu widzenia analizy technicznej, z punktu widzenia akademickiego zostać na chwilę obecną zamknięty. Co dalej pokażą kreski, pokażą kolejne dni czy też tygodnie, w zależności od tego, jaka tu formacja się pojawi, będzie można coś więcej powiedzieć. Jak na razie zasięg wzrostów został wykonany.